Jak byłem na spotkaniu, bo jeszcze tylko powiem krótko, bo chyba winien jestem, jest taka inicjatywa powołania Ligi Powiatowej. Zamiast żeby wystąpić z OZPN-u, nie grać w OZPN-ie, bo Zamość narzuca pewne swoje rozwiązania, rygory, kary mają nadmierne i tak dalej. No nie podoba się klubom, prasa zaraz to napisze, ale nie podoba się naszym klubom, że jeżeli klub, który ma, nie wiem jak to ubrać, bo proszę tam to miękko napisać, po prostu chodzi mi o to, że grupy kibiców, które stwarzają jeszcze przed meczem zagrożenie, że my jako organizatorzy i odpowiedzialni, my nie jesteśmy organizatorami, kluby są, ale odpowiedzialni za zezwolenie rozegrania meczu, te mecze odwołujemy.
Zaraz Tarnogród mocniej wpuści na sesję.
No bo powiem jasno, krótko, Hetman Zamość i Hrubieszów Unia mają takie grupy kibiców, które w internecie się zwołują i piszą, że w internacie będzie spotkanie czy jakiś tam sądny dzień. Więc te mecze odwołujemy. I wtedy OZPN tą drużynę, która ma potulnych, biednych kibiców i gra gdzieś tam, karze walkowerem i karą finansową. No brak logiki w tym wszystkim według tych działaczy i wiele innych takich pociągnięć, więc powstała inicjatywa powołania Ligi Powiatowej. Miało to by być tańsze, no ale są różne jeszcze takie inne zarzuty, że to będzie liga o ograniczonym jakby poziomie, nie można z niej awansować, bo to będzie wyłączone ze struktury, więc nie ma jeszcze żadnych konkretnych rozwiązań, jakoby równoległe tam takie jakieś rozgrywki miały być prowadzone, ale nie było żadnym takim podpisanym porozumień i utworzeniu tej ligi.